Jeszcze mamy miejsca, witamy gorąco. Myślę, że zaproponuję taką konwencję. Pani marszałek najpierw parę słów od siebie, a później sobie zwyczajnie porozmawiamy.
Tak, to jest bardzo dobry.
I to jest najfajniejszy, bo ja też ubóstwiam rozmawiać z ludźmi, wtedy uczę się, zdobywam wiedzę, ale przede wszystkim poznaję rzeczywiste problemy naszych mieszkańców. I myślę, że pani marszałek, którą doskonale znam od wielu, wielu lat, ma bardzo podobne podejście do życia. Umie słuchać i umie wyciągać z tego wnioski pozytywne dla nas wszystkich. Także oddajemy głos pani marszałek Małgorzacie Kidawie-Błońskiej. Bardzo prosimy, pani marszałek.
Dziękuję. Dziękuję, witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. No jak wiecie, koniec prekampanii. Wczoraj rozmawialiście z Jackiem Jaśkowiakiem. Dzisiaj ja będę przekonywała Was do tego, że po pierwsze warto wziąć udział w prawyborach. Wszystkich delegatów do tego namawiam. A poza tym warto wziąć udział w rozmowach, w dyskusji, żebyśmy wspólnie określili, co jest dla nas ważne, co możemy zrobić wspólnie. Wybory parlamentarne nie skończyły się dla nas wygraną. Mieliśmy taki wynik, jaki mieliśmy. Na pewno wiele rzeczy w tej kampanii można było zrobić lepiej i wiemy to wszyscy, ale jedną rzecz zrobiliśmy dobrze. I to jest zasługa tych wszystkich, którzy kandydowali w tych wyborach, tych wszystkich, którzy startowali z naszych list, każdej tej osoby, która zbierała i ciułała głosy. Bo tak naprawdę te wszystkie głosy zebrane przez naszych kandydatów to jest nasz wielki, wielki kapitał. I to prawda, dzięki tej pracy, mozolnej pracy na dole kandydatów i osób, które je wspierały, zdobyliśmy zdecydowanie więcej głosów niż w poprzednich wyborach. Pracę wykonaliśmy, niestety tych wyborów nie wygraliśmy. Ale także ludzie, z którymi współpracowaliśmy, którzy obserwowali naszą kampanię, mówili tak, no dobrze, może macie wady, może macie, nie wszystko było tak, jak chcieliśmy, ale jednak warto wam jeszcze po raz kolejny zaufać i widzieliście, po raz pierwszy od dawna telefonowali ludzie do sztabów, prosili o banery, prosili o plakaty. Jeszcze w poprzednich wyborach tego nie było. Teraz chcieli, chcieli znowu z nami współpracować. I na tych wszystkich spotkaniach, które odbywają się w czasie prekampanii, ja słyszę, że ludzie chcą nam zaufać, bo chcą wygrywać wybory. Polacy chcą wygrać wybory, nasi sympatycy chcą wygrać wybory i oczekują, oczekują od nas także tej wiary, że my te wybory wygramy. To znaczy my nie możemy stać i myśleć, może wygramy, może nie wygramy, może będziemy mieli dobrego kandydata, może nie będziemy. Chcą wierzyć, że kandydat, którego wybierzemy, wygra te wybory z ich pomocą i z pomocą naszych struktur. I tutaj nie możemy się wahać, mieć cienia wątpliwości, bo te wybory są do wygrania, tylko ludzie muszą zobaczyć, że my także w to wierzymy, a nie tak jak ostatnio, może pójdziemy na remis, No może będzie to mała porażka, no jeżeli ktoś tak idzie do wyborów, to lepiej niech do nich nie idzie, bo na pewno nie przegra. Albo się idzie, żeby wygrać, albo zostaje się w domu i nie zamydla się ludziom, po prostu nie zawraca się ludziom głowy. I to jest bardzo ważne. I ludzie uwierzyli, rozmawiając, a ja tych rozmów w Polsce odbyłam naprawdę setki i mówią, że Duda zjechał Polskę wzdłuż i wszerz. Ja przez cztery lata jako wicemarszałek zjechałam Polskę wzdłuż i wszerz, właśnie mówiąc o tym, że jest Platforma, że jest opozycja w Sejmie, że chcemy z ludźmi rozmawiać. Potem w kampanii parlamentarnej także jeździłam i wszędzie, na wszystkich spotkaniach pojawiały się takie same tematy. Ludzie chcą przede wszystkim, żebyśmy jako politycy spowodowali, żeby ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać, żeby zacząć budować zaufanie do instytucji, zaufanie do ludzi. I tego oczekują, ale także oczekują tego, że chcą być dumni, chcą być dumni ze swoich przedstawicieli. Od Sejmu po prezydenta. Chcą być dumni z prezydenta, który ich reprezentuje. Chcą być tak dumni, jak dzisiaj dumni jesteśmy z Olgi Tokarczuk, jak jesteśmy dumni, że Polka odbiera Nagrodę Nobla i ta duma nas wszystkich rozpiera. I to są takie rzeczy, których Polacy oczekują. Chcemy być dumni, żeby tworzyć wspólnotę. Dlatego te wybory trzeba wygrać, bo Polacy chcą prezydenta, który będzie strzegł konstytucji, ale też chcą prezydenta, który poza budowaniem porozumienia pokaże, że są sprawy, które są ponad podziałami partyjnymi. A te sprawy to jest ochrona zdrowia, bo nie ma spotkania, na którym ludzie o tym by nie rozmawiali. To jest problem, który dotyczy wszystkich i wszyscy wiedzą, że jedno ugrupowanie, jedna partia tego sama nie rozwiąże. Poza tym o tym trzeba myśleć w perspektywie nie czterech lat, tylko wielu, wielu lat, bo to wymaga większego zaangażowania długofalowych planów. Na cztery lata programy można przygotować, zresztą koalicja miała bardzo dobry program na te pierwsze uzdrowienie, rozwiązanie tych pierwszych podstawowych problemów, ale to za mało, trzeba pomyśleć o tym szerzej. Drugi temat, temat wyjątkowy, bo angażuje młodych ludzi i tak naprawdę to młodzi ludzie zwrócili na to uwagę, to młodzi ludzie nas edukują, że to jest ważne, to są sprawy klimatu. Szeroko rozumianego smogu, plastiku czy, czy globalnego ocieplenia. I o tym mówią młodzi ludzie, a wszyscy inni widzą to, co się dzieje. Zbliża się jesień, wszyscy oglądają te mapy, gdzie jest czerwone, gdzie żółte plamy. Zaczynamy znowu się truć i mamy świadomości, że pięćdziesiąt tysięcy Polaków rocznie umiera tylko z powodu smogu. Tylko z powodu smogu. Ja nie mówię o powikłaniach i o innych chorobach, ale tylko z powodu smogu. Takie miasto jak Chorzów co roku znika z mapy Polski, dlatego że nie potrafiliśmy uporać sobie, uporać się z tym problemem. Więc także o sprawach środowiska należy rozmawiać szeroko, I tam, gdzie rząd, tam, gdzie parlament nie da rady, powinien wkroczyć prezydent i zbierać różne środowiska i prowadzić dialog i wspólnie wypracowa- wypracowywać te rozwiązania, zarówno w zdrowiu i w ekologii. Prezydent zajmuje się także sprawami naszej obronności, jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. Ale czy my wiemy na pewno, że mamy zwierzchnika? Czy my wiemy, że polska armia jest w dobrej kondycji? Czy my wiemy, że to wszystko działa jak potrzeba? Też wiemy, że tak nie działa. Wiemy, że pieniądze nie są wydawane, nie jest kupowany sprzęt, a pieniądze, które powinny być przeznaczone bezpośrednio na zakupy dla wojska, żeby napędzać polską gospodarkę, bo to są ogromne miliardy złotych i one nie mogą być, zostawać w kasie tylko u tych, od których kupujemy ten sprzęt, ale dzięki temu powinny zasilać polską gospodarkę i rozwijać polski przemysł zbrojny. Powinny te pieniądze napędzać rozwój nowych technologii, powinny wpływać na polską naukę. To się wszystko nie dzieje, bo znowu nie ma szerokiego, długoplanowego rozwiązania, bo to wszystko, co myśmy robili, to, że chcieliśmy, żeby zakup sprzętu obronnego powodował rozwój inwestycji w poszczególnych miastach. Łódź to do, doskonale wie, jak to wygląda. Tego nie zrobiono, zmarnowano szansę. Helikopterów nie ma, miejsc pracy nie ma, fabryki nie powstały, nic się nie zmieniło. Francuzi się na nas obrazili i tak naprawdę cofnęliśmy się do początku myślenia o tym, jak uzbroić polską armię, bo nic się nie wydarzyło. Nie ma samolotów, nie ma, nie ma marynarki wojennej, nie mamy czołgów, mamy Wojska Obrony Terytorialnej. I ja z całym szacunkiem, ja nie chcę tych osób, które w tych wojskach ćwiczą, spotykają się. Jeżeli ktoś wybiera taką formę swojej aktywności, że chce ćwiczyć, trenować, działać w grupie, ja uważam, jeżeli ludzie mają na to ochotę i można to pozytywnie wykorzystać, to trzeba to robić, ale z głową. Nie może być tak, że te wojska mają lepszą, lepsze uzbrojenie niż wojska zawodowe, niż te wojska, które są kształcone, bo przecież dzisiejsza armia to jest armia zawodowa bardzo profesjonalna. Wiecie, ile kosztuje wykształcenie jednego pilota? To są prawie miliony złotych, jego sam osprzęt. To nie może przyjść ktoś, kogo szkoli się przez, przez pół roku na poligonach, bo ta osoba nie sprosta wyzwaniom nowoczesnej armii i od tego, co może nas spotkać w wypadku zagrożenia. Więc Wojska Obrony Terytorialnej, proszę bardzo, może tak na, jak na wzór tego, co się dzieje w Ameryce. Mamy klęski żywiołowe, mamy powodzie, mamy huragany. Może trzeba, żeby te wojska ćwicząc wspierały w takich akcjach strażaków, pomagały przy takich akcjach i wykorzystać ten potencjał ludzi na czas pokoju. I poza tym nie mogą być niezależne od y, polskiej armii, ale muszą być jednym ze składowych elementów, w tym takim na dole, najmniej wyszkolonym, najmniej przygotowanym, ale mogącym robić wiele bardzo pożytecznych rzeczy. I naprawdę, jeżeli chcemy na poważnie, powinniśmy wykorzystać tych, tych generałów czy oficerów świetnie przygotowanych, świetnie wyszkolonych, którzy odeszli z armii tylko dlatego, że nie mogli się dogadać z ludźmi, którzy nie mają zielonego pojęcia o zarządzaniu i tak naprawdę to, co robią, to jest demolka systemu, który przez wiele lat budowano. Powinniśmy także wykorzystać potencjał weteranów, wspierać ich i potencjał żołnierzy, którzy przeszli na emeryturę, bo to są ludzie bardzo dobrze wykształceni i także szkoda, żeby ten potencjał został zmarnowany. Wszystkich Polaków, niezależnie czy zgadza się z ich poglądami, czy się nie zgadza, czy odpowiada im ich opcja polityczna, czy nie. Kiedy zostaje się prezydentem, swoje legitymacje partyjne, całe serce, bo przecież Platforma dla mnie to jest moja partia i zawsze będę z nią związana, ale będę ludzi niezależnie do jakiej partii należą, traktowała dokładnie w taki sam sposób, bo każdy musi mieć gwarancję, że prezydent jest strażnikiem ich wolności, ich wartości i czuwa, żeby nikt nie stał, nie został z naszego społeczeństwa wykluczony. To są takie oczywiste oczywistości, ale przez ostatnie cztery lata widzieliśmy, że tego w państwie polskim nie było. I od, do, chciałam Państwa przekonać, że warto mi zaufać, bo wiem, jak wygrać z Dudą. Co prawda nie zrobię tego sama i będę potrzebowała pomoc Państwa i wielu, wielu ludzi dobrej woli, którzy zaangażują się w tę kampanię. Bo tę kampanię wygramy nie tylko w dużych miastach, ale musimy trafić do małych ośrodków, tych najmniejszych. Musimy dotrzeć do Polski powiatowej i nawet jeszcze niżej. Musimy dotrzeć tam, gdzie nigdy nie byliśmy, a gdzie trzydzieści siedem procent Polaków czerpie informacje tylko z telewizji publicznej. trzydzieści siedem procent Polaków wydaje mi się, że świat wygląda tak, jak przekazuje ta telewizja. Czyli oni nie mają porównania, bo nie korzystają z internetu, nie czytają gazet, a jak korzystają z internetu, to grają czy oglądają filmy. Więc my tam musimy dotrzeć i pokazać, że jest alternatywa, że ci ludzie mogą wybrać i że świat opisany przez telewizję publiczną tak nie wygląda. Ludzie muszą się dowiedzieć, że Tokarczuk dostała Nobla, ale również muszą się dowiedzieć, że szczepionki są konieczne. Muszą się dowiedzieć o wielu, wielu, wielu rzeczach, o których nie mają zielonego pojęcia, bo nikt im w tej telewizji o tym nie mówi.
I jeżeli to wszyscy razem zrobimy, to te wybory wygramy i zobowiązuję się, że skorzystam z Państwa rad, z Państwa współpracy. Tylko dajcie mi szansę czternastego. Chciałam Państwa o to prosić, a teraz odpowiem na pytania.
Dziękujemy bardzo. Kochani, rozpoczynamy. Bardzo proszę. Proszę, Ali Fauza.
Witam serdecznie, Ali Ausan, Koło Łódź. Nowy koło powstał.
Dobrze, spokojnie.
I, i Panie Marszałek, ja mam takie pytanie do Pani. Czy rozumiem, że jak Pani wygra wybory prezydenckie, co życzę oczywiście z całego serca, czy Pani odda, przestanie Pani być członkiem Platformy Obywatelskiej? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Dzisiaj polityka zagraniczna kuleje niestety. W jakim kierunku będziemy szli? Bo jesteśmy skłóceni jakby z całym otoczeniem naszego kraju. Dziękuję.
Kiedy wygram wybory i zostanę prezydentem, z natury będę musiała zawiesić członkostwo w mojej partii, którą zakładałam, w której jestem od początku i, i, i którą po prostu to jest dla mnie część mojego życia, której się nigdy nie wyprę. Ale na ten czas muszę być prezydentem wszystkich. To się inaczej nie da. Trzeba się z tym pogodzić, że na jakiś czas będziemy się musieli rozstać, żebym mogła robić rzeczy, do których mnie Państwo zobowiązali. Co do polityki zagranicznej. To prawda, że jesteśmy w bardzo poważnym kryzysie, bo tak naprawdę wycofaliśmy się całkowicie z jakiejkolwiek działalności w polityce zagranicznej. Nie ma nas w Unii Europejskiej. Trójkąt Weimarski nie funkcjonuje. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Rozmowy dotyczące Ukrainy. Nas nikt nawet nie pyta o konsultacje, a jeszcze kilka lat temu żadna sprawa w stosunku do Ukrainy nie była podejmowana, jeżeli nie było to uzgodnione z nami. Ta sprawa leży kompletnie. Gru, Grupa Wyszehradzka nie działa, bo każdy kraj ciągnie w swoją stronę, także nie ma jednego wspólnego stanowiska. Ukrainą nie prowadzimy żadnych poważnych rozmów. Zmieniła się władza na Ukrainie, jest nowy prezydent. Polskie, polski M S Z i polski rząd w ogóle nie prowadzi tam rozmów. Ja podejrzewam, że nawet nie wiedzą, na jaką skalę te zmiany tam następują. Budujemy nasz sojusz i nasze bezpieczeństwo tylko na Stanach Zjednoczonych i to chyba dosyć nieumiejętnie, dlatego że ja nie mam poczucia, że dla Stanów Zjednoczonych jesteśmy strategicznym partnerem, natomiast jesteśmy bardzo dobrym klientem, który bardzo wysoko płaci za towar, który nam sprzedają. Nie kupuje się sprzętu w taki sposób i na takiej zasadzie. Po prostu kupiliśmy coś, na co nie mamy żadnego wpływu i tak naprawdę nawet samodzielnie nie będziemy mogli tego wszystkiego używać. Prezydent chwali się wizami, ale to nie na pewno nie jest jego zasługa, tylko milionów Polaków, którzy dobrze wypełniali papiery wizowe i zmienili swój stosunek do Stanów i wybrali inne cele swoich podróży zarobkowych na świecie. Wolą pracować w Europie niż jeździć do Stanów.
Oczywiście Stany Zjednoczone są bardzo ważne i powinniśmy ten sojusz trzymać, ale równolegle z Europą. Nie można mówić Unia Europejska, Stany Zjednoczone. To musi być dokładnie tak samo, jeżeli chcemy także być mocnym partnerem w NATO, bo jeżeli będzie przeciwstawiać Unię Stanom, to także NATO przestanie być stabilne, bo NATO jest silne, kiedy wszystkie kraje działają i współpracują razem. Musimy. Bardzo często pada pytanie, to dlaczego nie rozmawiamy z Rosją? My z Rosją będziemy mogli zacząć rozmawiać, kiedy będziemy mieli silną pozycję w polityce zagranicznej w Europie. Wtedy będziemy jako rozmówca traktowani poważnie, a skoro nikt się o nas nie upomni w tej chwili i wszyscy uważają nas za bardzo rozkapryszone dziecko, to nikt poważnie nas nie traktuje. To trzeba naprawdę pokazać, że potrafimy rozmawiać, że potrafimy dawać rozwiązania i to mądre rozwiązania. Także sprawa związana z Łodzią, rozmowy i współpraca z Chinami. Ona się całkiem dobrze zaczynała, to na pewno jest trudna współpraca, ale kompletnie została zostawiona. Jeszcze pamiętam ostatnią wizytę prezydenta Chin w Polsce. Jeszcze mówiono wtedy, bo to był cel jego przyjazdu tutaj do Polski. Ja byłam przy tych rozmowach i jak byłam w Pekinie, także o tym rozmawialiśmy. Sprawa została zamknięta, Macierewicz tego nie chce, a to była naprawdę dla nas, dla Polski, dla tego regionu bardzo ważna sprawa, więc znowu obejdą nas i zostawią, bo nikt nie będzie czekał, aż my się na coś zdecydujemy, tylko każdy szuka nowych dróg kontaktowania się z Europą, tylko szukał nowych szlaków. I sprawa ostatnia. Zobaczcie, zawsze w Polsce kobiety brały udział w życiu publicznym, w nauce, w sztuce. Szybko dostałyśmy jako Polki prawa wyborcze i to nie to, że ktoś...
Wywalczyłyśmy.
Ja chciałam, i to nie to, że ktoś nam je dał, bo nie, Polska nie odzyskałaby niepodległości, gdyby nie zaangażowanie kobiet, które na równi z mężczyznami o tę niepodległość walczyły. Polki wzięły na sobie w czasach zaboru ciężar przeka- przekazania tradycji, domu, zachowania majątku. Dlaczego w Polsce kobiety mogły, ma, żony zachowywać majątek? Właśnie po to, żeby mogły wychować dzieci, żeby zachować tożsamość i kulturową, i narodową, i tradycję rodzinną. Więc Polki zawsze się w naszym życiu świetnie funkcjonowały i dla nikogo to nie było problemem. Miałyśmy bardzo wcześnie posłanki w Sejmie, kobiety były prezesa, kobieta była prezesem Narodowego Banku, są prezydentami miast, były marszałkami Sejmu, premierami. Naprawdę ja, ja nie czuję tu problemu.
Mam nadzieję, że wygramy te wybory prezydenckie, że pani zostanie marszałek prezydentem. Od czego by pani zaczęła swoją prezydenturę? Jakie Od jakich działań uważa Pani, że trzeba by je podjąć od razu na początku, żeby poprawić tą sytuację, jaką obecnie mamy?
To jest kilka obszarów. Przede wszystkim trzeba także wykonać to, o czym mówi Sąd Najwyższy. Trzeba wprowadzić nowe ustawy, które to uporządkują. I od uporządkowania systemu trójpodziału władzy, systemu sądowniczego, tego fundamentu trzeba zacząć. Ale bardzo dużo o sądach mówimy, a dla Polaków, bo my mówimy tutaj Sąd Najwyższy, Trybunał Konstytucyjny, K R S i dla nas to są rzeczy oczywiste, my to wszystko rozumiemy. Ale dla większości Polaków to są takie tematy bardzo z, z innej galaktyki. Ich interesuje czas oczekiwania na sprawę, czas załatwienia sprawy w sądzie. To są te rzeczy, ludzie oczekują w Polsce, że naprawdę system sądowniczy zostanie zreformowany, ale nie zdemolowany, tylko zreformowany, żeby te sądy powszechne działały sprawniej, szybciej, żeby obywatel miał tam łatwiejszy dostęp i miał zaufanie do tych sądów. I to jest także bardzo ważne kolejne zadanie. Ale tutaj mówimy obronność, tu nie ma jednej rzeczy, kilka rzeczy trzeba zacząć robić od, o, natychmiast, ale pierwsza i najważniejsza, przywrócenie znaczy-, znaczenia Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, K R S.
Dziękuję. Bardzo proszę.
Marek Bartonek. Więc ja w zasadzie mam dwa. Jedno pytanie, drugie uwagę. Pytanie jest takie, czy pani sobie zdaje sprawę, że niedługo pani się stanie głównym wrogiem, głównym celem, wiem, dla przedsiębiorstwa Miłości imienia Jacka Kurskiego i w związku z tym to nacisk, ja wiem, dotąd oczywiście pani jako marszałek, jako osoba bardzo znana miała już, miała próbki, jak to wygląda, ale to będzie zupełnie inny huragan, który został zresztą dosyć skutecznie wykorzystany przeciwko poprzedniemu naszemu prezydentowi i w dużej mierze przez to on przegrał.
To już się stało.
Czy jest pani na to gotowa, nie tylko psychicznie, bo myślę, że to już bardziej, ale również organizacyjnie, jak się obronić przed tą falą hejtu i no, rozbijania kampanii? No to to po pierwsza rzecz, no nie mówiąc już oczywiście o głównym strategu, który potrafi to naprawdę dobrze urządzać.
No ale z głównym strategiem wygrałam, więc główny strateg
A
To
<laughs> trochę,
I to jak?
zdecydowanie.
trochę ma ze mną problemu. Nie, ja, ja powiem panu
no, w Warszawie.
Najlepszy wynik w Polsce.
tak, to jest bardzo poważny problem, bo to już nawet nie mówimy o tym hejcie i tej dezinformacji na małą skalę, bo tak naprawdę w sieci toczy się wojna.
czterysta szesnaście tysięcy.
I toczyła się przy wyborach prezydenckich yy, Komorowskiego, to były takie początki. Świat uczył się, jak takie wojny można prowadzić. Zadziałało to przy Brexicie, zadziałało to przy wyborach we Francji. To się dzieje na całym świecie. To już nie jest na taką małą skalę, że jedna osoba czy jedna instytucja musi sobie, może sobie z tym poradzić. To już jest naprawdę wojna hejtu i dezinformacji na wielką skalę. Dlatego tutaj trzeba będzie podjąć i próbować podejmować działania bardzo zmasowane, ale to jest bardzo trudne, bo skoro w Wielkiej Brytanii udało się doprowadzić do tego, do czego doprowadzili, jeżeli we Francji udało się to zrobić, no mamy informację, że nawet Rosjanie wpływali i robili dezinformację we Francji, to my musimy być przygotowani tutaj na to wszystko.
Właśnie. Mhm. No właśnie i dlatego my sądzę, że to będzie jedna z kluczowych, yy, kluczowych aren yy, na, na, w tej walce. Jeżeli tutaj nie uda nam się tego zablokować, możemy przegrać.
Próbować blokować, bo niestety chyba na razie nikomu udało się tego całkiem zablokować, bo to jest w każdym razie reagować, tak?
Podejrzewam, tak, ale jednak, no, nie mów, bo przepraszam, ale z moich, bo w końcu byłem, przecież obserwowałem poprzednią e, kampanię wyborczą właśnie prezydenta naszego Komorowskiego i tutaj, i nasza strona była bezradna, kompletnie bezradna.
Żeby reagować, żeby była reakcja na to wszystko. Bo to było pierwszy raz i to, wiecie Państwo, to chyba w ogóle był taki poligon dla, dla tego, co się działo w ogóle w Europie.
Ja się tego boję, czy się czegoś nauczyliśmy
To był poligon dla Rosjan, którzy w ten sposób wpływali na naszą politykę i dla wielu, wielu jakichś organizacji czy służb, które chciały wejść. Oni to przetestowali w Polsce, potem sprawdziło się we Francji, sprawdziło się w Wielkiej Brytanii, działo się to w Stanach Zjednoczonych.
w Ameryce.
Stanach też to.
Jeżeli tam przy takiej umiejętności walki z takimi działaniami to się udaje, to my będziemy mieli naprawdę bardzo trudno. I zgadzam się z panem, to jest chyba najtrudniejszy obszar do przynajmniej zatrzymania tego w jakiś sposób.
I drugie, przepraszam, tak stoję, ale jeszcze uwaga, mianowicie to w nawiązaniu do tej pierwszej w zasadzie, czyli polityki zagranicznej. Chodzi mi o to, że są różne, wiadomo, powiedzmy tak, dobra zmiana spaprała szereg różnych dziedzin życia, lepiej, mniej. Natomiast podejm, według mojej oceny polityka nasza zagraniczna, w ogóle strategia Polski, nasza, znaczy nazwijmy szanse i to, co mogliśmy, a co się nie udało, najbardziej chyba właśnie polityka zagraniczna jest tu kompletnie spaprana i to jest między innymi w dużej mierze wina bezpośrednio prezydenta, który prawnie, tak jakby na początku wszyscy myśleli, nawet ja, że coś jednak pokaże, no bo to Polak, co by nie mówić, niby nasz prezydent, kompletnie to wszystko zawalił. W związku z tym sądzę, że ten w tej wzajemnej walce wyborczej, która nastąpi, na tym punkcie możemy naprawdę bardzo silnie nacisnąć na, na nich, na niego przede wszystkim, że pokaż, co zrobiłeś i dlaczego żeś tak to wszystko spaprał. Dlaczego z człowieka, którego przyjmowano na salonach wtedy pierwszego, w pierwszym czasie, przecież cesarz Chin, sam Amer-, ten prezydent Ameryki z pełnymi rewerencjami, w tej chwili on stał się nikim. Jego w ogóle nikt się nie pyta o nic, no jest taką pacjentką, bo nie ma.
No bo o co go pytać, jak on nie ma nic do powiedzenia? Jeśli nie podejmie. Ale ja, ja panu powiem, to tak jak pan myślał o, o prezydencie, ja pamiętam, jak przyjmowałam w Sejmie od niego ślubowanie.
I to jest,
Spotkaliśmy się w tym ciemnym saloniku, przyszedł ze swoją żoną, wszedł człowiek bardzo zdenerwowany, taki naprawdę, on był bardzo zdenerwowany i ja sobie mówię tak, no nie wybierałam tego faceta, nie lubię go, no ale kurczę, dostał takie poparcie, tylu Polaków stwierdziło, że warto jemu zaufać. To ja mam nadzieję, że będzie, złoży to ślubowanie i że będzie prezydentem. I naprawdę byłam przekonana, że będzie prezydentem, że lepszym, gorszym, ale że będzie prezydentem. I myślałam tak przez pierwsze dziesięć minut, bo po złożeniu ślubowania wyszedł na mównicę i okazało się, że jest dalej czynownikiem Prawa i Sprawiedliwości. I wiedziałam, że nic z tego nie będzie, że nie podejmie żadnej decyzji. Po prostu jego to przerosło. Nie potra- Naprawdę, to, to było przerzut jak na moich oczach w ciągu tych kilkunastu minut wiedziałam, że nie będziemy już mieli prezydenta. To obserwowaliśmy to koleżanki i koledzy, którzy siedzieli na sali sejmowej i widzieli to wszystko. Był cień nadziei, że okaże się ponad to, ale wyszedł i mówił tak, jak na wiecach partyjnych do swoich kolegów. I tak zostało.
no to jest klasyczna beta.
Mamy?
Ale to prawidłowo się razem i Piotrkowie jesteśmy okrążeni.
Tadam, no.
O, wszystko w porządku.
Jeszcze coś się dzieje?
Ale nieważne.
Nie kłóć się. Przestań się kłócić.
Czekajcie, bo tutaj...
No nie, no dziewczyny. Wstawaj, bo... Ale zaraz, bo, bo was pędzak nie dopuszcza nikogo. No nie dopuszczam.
Ja zrobię.
Z kolegą.
Dokładnie, zawsze musi być ten Ja pamiętam
Uwaga.
No,
Przepraszamy.
proszę, to już tu kolegę oddaję. Trochę, że się wstydził. Nie szkodzi, ale no dobra.
Z tobą Momek? Całą moc zdjęć.
Mamy Proszę bardzo.
Dziękuję ci
Koniec świata.
Nie, ja wszyscy, wszyscy.
Ej, czy ktoś może tu postawić skarbonkę i po pięćset za zdjęcie?
Sesja zdjęciowa. Ale tak, to, to jest świetne. Ja zawsze tak zbieram zdjęcie, ja zbieram teczką, mam tak grubszą puszkę zawsze.
Ale zdjęcie, no mamy kampanię. Im więcej zdjęć, tym lepiej.
Wiem, bo my...
No, ale to nie, bo potem też na zdjęciu.
Kuba? Nie.
Ja tak sobie, ja cały dzień pracuję na jedną orkiestrę i na zdjęcia każę wrzucać do puszki.
No i no dlatego masz...
Dokładnie, świetnie puszki.
A tutaj... A tutaj trzeba to jakoś zagospodarować. Czy ślad pani marszałek?
Gratuluję.
Najwyższy rozmiar.